Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w drugim odcineczku z GTA San Andreas na moim kanale. Dziękuję za dobry odbiór pod pierwszym odcineczkiem i lecimy sobie z drugim odcineczkiem tutaj z tej giereczki i rozpoczynamy sobie misję o nazwie Czyszczenie osiedla.
Steroids make your dick do what? Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, CJ?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Nah. But him and the homeboy Bear, they be good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
No okej.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Siadaj, Ryder. Jedziemy do dupy.
One of the families ain't no home.
Tak, do dupy jedziemy. Jak nie wiem, jak go tam nazwali.
Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blowed.
Ale driftem wjeżdżam. Dobra, lecimy sobie. Jestem ciekaw, czy w ogóle dzisiaj odblokujemy siłownię, na której byśmy mogli ćwiczyć, bo to chyba jakoś na początku się odblokowywało, zobaczymy potem.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? And get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Oh, man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Damn. It's just fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
No dobra.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Pobij dealera narkotyków, okej, nie ma problemu. W biciu, jak <laughs> wiecie, jestem bardzo dobry po pierwszym odcinku. Musimy teraz sobie do tego dealera najpierw podjechać. Nikt nie będzie nam tutaj kraku sprzedawać na naszej dzielnicy, bo wszyscy na naszej dzielnicy są wychowani po chrześcijańsku i nie będą zażywać takich rzeczy, z tego co zrozumiałem.
Hey, check it out.
<laughs>
Somebody selling to one of the homies.
O nie, tak, tak, to się nie godzi. Dobra, przepraszam bardzo. Oczywiście policja musi być w tym miejscu, w którym ja muszę popełnić przestępstwo. No i oczywiście będą mnie gonić, jak go zacznę przy nich napierdzielać.
Hey, partner, I'm working, man. What you take me on, punk?
Oczywiście, że wiedziałem, że tak będzie. To było pewne jak w banku, dobra. Pyk, proszę bardzo, załatwiony. O, jest cutscenka na szczęście.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard Ballas OG Vinewood.
Jak widzicie, policja to chodzi za nami.
I know his place.
To jak się cutscenka skończy, to on zacznie strzelać do nas.
It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
<laughs> Jeszcze mu dokopał, nie?
Hey, grab hold of that bat over there.
O! Mamy... Co to jest? Kij baseballowy, dobra, zajebiście.
Get out my face.
Będziemy się kijem napierdzielać. Ty, mogę wziąć policyjny...
Man, you on a serious mission now.
Mordeczko, nie wiesz, do kogo startujesz.
Don't sweat it, homie.
W poprzednim odcinku pobiłem z 5 takich jak...
Everybody in the hood know Ballas pussy.
Kurde, <laughs> nie bij Rydera, mordeczko. CJ, nie bij swoich. Ja rozumiem, że Ryder cię wkurwia, ale przydałoby się na misji go nie napierdzielać. Ryder, wsiadaj, proszę cię. No wsiadaj, bo mnie zaraz zaaresztują i tyle będzie z naszej misji. Dobra, jedziemy. No i mam znowu dwie gwiazdki. Ja nie wiem, czy ja w każdej misji będę musiał mieć dwie gwiazdki. Przepraszam bardzo. Dobra.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Ja czuję, że policja zaraz nas dojedzie, Ryder, to na pewno. Dobra, wchodzimy, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Okej.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage.
Widzicie, co się tam dzieje? <laughs> Dobra.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street down.
O nie! O nie! Tak, nie będziecie mówić.
Picture these motherfuckers.
Przepraszam bardzo. O ty gnoju wstrętny. Wypierdzielaj mnie stąd.
I'ma mess with your nerves.
O nie, żeby z kija nie dostać. CJ! A mogę bić czymś na przykład innym, żeby tej myszki nie było tak słychać, bo wiem, że narzekał ktoś.
Master.
Ryder, <laughs> przepraszam! Dlaczego Rydera napierdzielam? CJ, nie rób tak. Ej, oni tutaj, patrzcie, pozdychali dosłownie od tego kraku.
You about to get your face flattened, fool.
Niestety za dużo nabrali chłopacy. Nie róbcie tak w realu, dzieci drogie, ponieważ skończycie jak oni. Tutaj na przykład, o, jest jedna jakaś zakładniczka, która też pewnie brała i łapie się za głowę, aż jest załamana z tego, co robiła.
You fucked up right now.
Ale na szczęście już ją wyleczyłem. Na drugim świecie będzie jej na pewno lepiej i tam nie będzie, mam nadzieję, takich rzeczy zażywać.
Don't bother me, homie.
Do widzenia, wychodzimy stąd.
Now Ballas want Grove Street families on their way back up.
No kurde, policjo!
Ja przepraszam bardzo, ale proszę do mnie nie strzelać, bo tak się nie robi. No patrzcie to, no zaraz mi auto zniszczą. No nie strzelać do mnie,
Time to change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
No patrzcie to. No zaraz mi auto.
I'm going to game later.
Mordeczko, nie strzelaj!
For now, it's just basking the silence ridiculous motherfuckers.
No nie strzelaj! No nie! O nie, Ryder, wsiadaj! O nie, teraz przesadziłeś. No, rozpierdoleni. Ej, no jeszcze kolejny, serio?
Make a move.
CJ, strzelaj! Dobra, jesteśmy z powrotem. Tym razem na szczęście policja mnie nie goni.
Run out on time to change.
Znaczy mam tylko jedną gwiazdkę, ale na szczęście do mnie nie strzelają.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Więc sobie na luzaku możemy wracać do domu i tą misję zakończyć.
I'm going to game later. For now, it's just basking the silence ridiculous motherfuckers.
Kurde. Powiem wam szczerze mówiąc, że no, zesrałem się trochę.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
<laughs> Przez to, że sfailowałem tą misję, ale trudno. Dobra.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure, though.
Later, homie.
Okej. Dobra. Jest! Zrobiłem tą misję. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, jest. Jezu. Powiem wam tak. No to był przypadek, że akurat policja przy mnie była, bo jakby przy mnie nie była, to by wtedy mnie nie goniła. I tyle wam powiem w tym temacie. Przejażdżka.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Ah, man, shit. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know, I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man, no discussion.
Man, I don't want no chicken.
No dobra, czyli to będzie misja.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
<laughs> Będzie to chyba misja z tym słynnym zamówieniem Big Smoke'a, jeżeli się nie mylę. Tak, jedź do Clunky Bella. Tak, to jest ta misja ze słynnym jego zamówieniem.
How moms here? We gotta talk.
We all gotta talk about it.
Proszę bardzo.
They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Okej.
Too damn scared.
Zatrzymam się, posłuchamy, co oni tu pierdzielą, może się coś dowiemy, coś ciekawego.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Zielone sabre.
Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right, my bad.
Hey, bruh.
They had sprayed the house. I ain't see shit.
Okej. Aha, to jest tyle, dobra. To wjeżdżamy i obejdźmy tą słynną cutscenkę z Big Smoke'a z zamówieniem.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9, just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mom.
I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
O chuj! Do mnie telefon akurat dzwonił, a tu zasadzka jakaś.
Speed up a little bit. Hit it.
<laughs> Dogoń samochód.
Hit the gas. We got
Dobra, nie ma problemu, musimy ich zniszczyć.
Why you ain't blasting, Smoke?
O wy ballasi, gnoje wstrętni.
You know what I'm gonna eat?
Halo, strzelaj do nich.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Out of here, CJ.
Let's go.
No strzelać!
I ain't jumping, homie.
Strzelajcie!
I'm enjoying my meal.
Bo nam auto rozpierdziela, o.
Shit, this is racist.
<laughs> Beka z was.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
O nie, wybuchnęli, ale nie zginęli.
I'm trying to enjoy my food.
O, o ty mordeczko. Pyk! Ej, czekajcie mordeczki.
Come on, CJ, earn your keep.
Zbiorę sobie po nich bronię. O, a oni mają jakieś uzyki, ty. Zajebiście, czekaj, tu jeszcze jeden był z tego co widzę. O, proszę bardzo. Mordeczko, <laughs> nie było co robić zasadzki, wiadomo, żebyśmy wygrali. Ale ładny ogień jest w ogóle tutaj, w tym Definitive Edition. Dobra, ej, bo balasi kolejni do mnie strzelają, przepraszam bardzo.
You wanna get shut up, huh?
A nie, i policja, dobra, <laughs> wiecie co? Ja przy policji się strzelać nie zamierzam. Tak wam powiem, dobra, uciekamy. Ile on pieniędzy tam miał, dobra, uciekamy.
That was some serious shit.
Yeah, man, those Balla fools won't try that again.
No była ostra, że tak powiem, jadka.
Carl, let's get back to the grove.
All right, I'm on it.
Oh, man.
Dobra, idziemy na Grove Street.
That food filled a hole.
Aj, Big Smoke wszystko zjadł.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Smoke you wide, man. I mean, wide.
<laughs> Szafa.
<laughs> And that's why you love me, baby.
<laughs> Szeroki jak szafa.
That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby, I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
No dobra. <laughs> Big Smoke wszystko pierdzielił i chuj, nic nie zostawił. Ach, to jest siwy dym. To jest szafa, tak.
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, huh?
What?
Nothing.
Co on pierdzieli w ogóle?
Just some poor
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's with my dogs. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Dobra.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Ja tutaj ogólnie staram się zbytnio też nie gadać i podczas cutscenek, i podczas jak oni rozmawiają w samochodzie. Dobra, 200 dolarów dostałem, żeby po prostu, wiecie, skupić się też na fabule, żeby tutaj wiedzieć, co się dzieje i ciekawe rzeczy tutaj można się dowiedzieć, na przykład z tych ich rozmów tak naprawdę. Dlatego tutaj staram jakby się tego słuchać i ten, kto, nie wiem, jeszcze nie zna San Andreas fabuły i ma 10 lat i przechodzi, jakby oglądał u mnie pierwszy raz, bo nie zna fabuły, to też pewnie chciałby się na tym skupić. Dlatego też tutaj chcę jakby w ten sposób sobie grać. Żeby odebrać komórkę, proszę bardzo,
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
komórka do nas dzwoni.
Hey, what's up?
Oho.
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
Znowu się zaczyna, nie?
If I wanted nagging, I buy a clockwork white.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
O!
I'll scope it out. Later, man.
Proszę bardzo, jest siłownia, o której dzisiaj na początku wspomniałem. Jeśli chcesz poprawić swoją wytrzymałość i muskulaturę lub nauczyć się nowych ciosów, odwiedzaj siłownię w San Andreas. Okej, zajebiście. Udaj się do widocznej na radarze ikony z ciężarkiem. Dobra, zajebiście. Mamy siłownię odblokowaną. Wiecie, co to oznacza? To oznacza tylko jedno, że jedziemy na siłownię pakować. I pierwsze to zrobimy, potem oczywiście polecimy na kolejne misje. Ale no teraz polecimy sobie na... Ej, ja w ogóle nie wiem, znowu jakby teraz to jakby te... Jakby no nie wiem, dobra, dziwna trochę ta grafika jest momentami. No ale mniejsza o to. A i w ogóle w tym Definitive Edition, co wszystkich wkurwiło na początek, to to, że jest ten dystans taki malowania dziwny, w sensie malowania, renderowania bardziej. I na przykład tutaj Los Santos widać tą górę Chiliad, czy tu nie wiem, jak ona nazywała, która jest tam na drugim końcu mapy z tamtej strony, której normalnie w normalnym GTA nie widać na przykład, ale że tu jest lepsze renderowanie, no to tak to jest. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy oczywiście tak, ławkę, mamy tutaj takie ciężary. Tu w ogóle jest jakiś typek.
Yo, you want to learn some new moves?
Chcę się nauczyć nowych ciosów. Tak jakby tak, chciałbym się nauczyć.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Aha, czyli nie mogę, bo sobie wyglądam, jak sobie wyglądam.
I'm gonna beat you silly.
Czyli musimy najpierw na sobie popakować, więc może najpierw spróbujemy z tymi ciężarkami. Mamy kilogramy, nie wiem, ile CJ da rady, dawaj, a może 22. CJ, dasz radę, czy 22? No start. E, żeby podnieść. O kurde, dobra, to muszę klikać w ten sposób. Dobra, osiągnięcie, pompka. Dobra. Fajnie, dobra, powtórzenia, waga 22 kg, dobra, 22 kg jakoś tutaj na razie nam idzie. Spróbujemy tutaj trochę popakować i zobaczymy. Muskulatura zwiększona, jesteś w niezłej formie, oby tak dalej, a twoje ataki będą zadawać więcej obrażeń. Dobra, no i o to nam chodzi. Oczywiście napierdzielamy łopatą, ale to też nam się muskulatura na pewno do tego przyda. O, proszę bardzo, jak muskulatura nam ładnie rośnie. Halo CJ.
Zrobimy sobie, nie wiem, z 20 powtórzeń. Ej, co mu się dzieje w ogóle z tym? <laughs> Widzicie to, jak CJ się dziwnie wygina? No i to jest właśnie Definitive Edition, na które każdy narzeka. No ja chyba zaczynam rozumieć, o co każdemu chodziło. Dobra, spróbujmy może wziąć większy ciężar, albo wiecie co, na ławce spróbujemy. O, będzie ciekawiej. Spróbujemy, zobaczymy, ile CJ da radę na ławce tutaj wycisnąć. Dajmy sobie, nie wiem, na to... No dajmy sobie 45 kg na sam pierw. Zobaczymy, czy... No 45 kg myślę, że na luzie powinien tutaj dać radę podnieść. Żeby podnieść? No to z łatwością widzę, że to idzie. Może byśmy dali większy ciężar, żeby tutaj lepiej ta muskulatura nam podskoczyła. To spróbujmy tak zrobić w takim razie. Czekaj, CJ. Spróbujemy tak. Dałem. Dobra, to dajmy może 72 kg. Ej, teraz to będzie za dużo, obstawiam. Teraz już pewnie CJ nie da rady, bo jest po prostu... A nie, z łatwością. Ej, no to kurde. To powiem wam, że CJ nie jest aż taki słaby jednak, jak tutaj nas Sweet ocenił. Muskulatura zwiększona, robi się z ciebie mięśniak. Ej, zobaczcie, jak tam to szybko idzie, zajebiście, patrzcie, już mam 9 powtórzeń. I zobaczcie, jak ta muskulatura szybko idzie. Ja tu z 3 odcinki pochodzę i będę miał na maksa CJ'a jakby wyćwiczonego, i więc bardzo fajnie. O, limit na dziś wyczerpany, wróć jutro, dobra. Czyli w kolejnym odcinku wrócimy sobie na tą siłownię i będziemy sobie dalej ćwiczyć. No, powiem wam, już CJ troszeczkę tutaj <laughs> przypakował, bo to, no to widać, kurde, to widać. W ogóle mogę z tobą teraz powalczyć?
Yo, you want to learn some new... Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles.
Aha, dalej nie mogę. No to ja powalczę z tobą tutaj. No, pokaż, jak się napierdzielasz. O. No to tyle, tak? No to powiem ci, że widzisz, nigdy nie oceniaj, mordeczko, książki po okładce, bo skończysz właśnie w ten sposób, jak skończyłeś w tym momencie. Dobra, możemy stąd sobie wychodzić, wszystko pozamiatane, wszystko zrobione jak trzeba. Lecimy sobie na kolejną misję, bo mamy jeszcze mało minut odcinka i gówno żeśmy zrobili, dlatego jeszcze myślę, że dzisiaj sobie z tych misji trochę pociśniemy. Jedyna misja z tego, co widzę, to jest u Sweeta. W ogóle zobaczmy, co my tutaj mamy na mapie. Mamy jakiś zielony domek, to jest chyba domek, który można kupić. Tutaj mamy Cluckin' Bella, czyli taka restauracja, w której kupywaliśmy w poprzednim odcinku jedzonko. Tu mam pizzernię, tu mamy tatuaże chyba nawet, czy co to jest, nie wiem. W ogóle legenda, możemy na tap legendę. Nie ma nas na sprzedaż, wyścig, spraye, sweet. Aha, czyli takie rzeczy. Salon tatuażu, czyli możemy tatuaże też robić, tak? No ale dobra, na razie sobie zaznaczmy, o, trasę do Sweeta. Daleko do niego nie mamy, GPS-a też nie, w sumie nie potrzebuję, ale no pobawmy się tym GPS-em, skoro go dodali. Dobra, lecimy, ale to się driftuje. Oj!
Ups. Nie wiem, kto to zrobił, powiem wam, że <laughs> kompletnie nie mam pojęcia, ale pieniądze sobie zbiorę z przyjemnością.
I don't need this no more.
O, zawsze tam będzie więcej na jakieś fryzurki i tego typu rzeczy. Bo wiadomo, jeść w życiu trzeba i wszystkie inne rzeczy też. Może byśmy sobie jakiś samochód kupili, bo ten samochód Sweeta to jest, no jest rozpierdzielony, jak widzicie tutaj w płotku stoi i tyle. Dobra, <laughs> lecimy na kolejną misję. Zobaczmy.
Give me 15, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One times came through, raid the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <coughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
No dobra. Także lecimy zawieźć Smoka do domu Sweeta. Znaczy Sweeta, Boże, Emmeta.
What happened to the family?
Idziemy do Emmeta.
Where the love at?
I know you didn't. Shit happens. Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood.
Okej. Ale ładna jest ta grafika. Nie no, ja powiem wam, o, zobaczcie, jak ładnie słońce też rzuca, nie?
If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
Zajebiście to wygląda. Fajnie.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Okej, gdzieś tutaj to jest, z tego co widzę.
Get away, Smoke.
Oj, kurde.
You full of shit.
O, jest tag do zamalowania. Czekajcie, bo te tagi mieliśmy malować. I jak zdobędziemy... Ja kiedyś pamiętam, zamalowałem 100 tagów na oryginalnym GTA. I jak te 100 tagów się zamaluje, to jakieś tam nagrody się dostaje, z tego co pamiętam. Także to na pewno się przyda. Dobra, już Sweet, znaczy Sweet, Boże, Big Smoke. Już wracam do samochodu. O, to rzeczywiście nie mogłeś się przejść, nie? Naprawdę daleko miałeś. Dobra, lecimy.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
Die, little glass baller fool!
No powiem ci, Big Smoke, że cela to ty masz jak baba z wesela. Patrz, jednym strzałem to zrobię. O kurwa, jednak się zesrałem. Co jest? Ej, czemu nie mogę tego... Przepraszam bardzo, na kucaka mogę strzelać. Ej, czemu nie da się zniszczyć tego? Halo?
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
O! Musiałem stanąć jak on, dobra. Druga runda Big Smoke teraz będzie. O! Zobaczmy, jak Big Smoke będzie strzelał. No zobaczcie, ile on naboi na jedną butelkę.
Shit, I'm the best there ever was.
Kurde. Mordeczko, tak się... To ty nie umiesz strzelać. O, patrz, jednym nabojem. Pyk, pyk.
Yeah, that's real Grove Street style now.
O, tak się strzela. A nie. Za, styl z Grove Street. O, teraz mamy 5 butelek, z tego co widzę.
Cap your ass?
Heh. Jestem ciekaw, jakim on cudem robi takie przewrotki.
And your ass? You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Jak on waży z 200 kilo pewnie.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Ta? To patrz teraz to, CJ, patrz. Pyk, pyk. Big Smoke, patrz i się ucz. <laughs> Ten się zmęczył jeszcze. No widzisz, po co było całego tego
Ah, you're making me so
You want a whole
Cluckin' Bella
proud.
huh?
wpierdzielać samemu? Trzeba było tak nie robić. Dobra. Użyj celownika ręcznego, żeby strzelić w zbiornik paliwa. Dobra, o, to zrobiliśmy na poprzednim odcinku. Chciałem stestować, czy to działa w tym GTA i działa. Jak widzicie, rewelacyjnie.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns.
<laughs>
I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
No nie, to nie ma problemu.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
Przepraszam bardzo, a ty Big Smoke prowadzić nie umiesz? Znaczy ja rozumiem, że my musimy jechać, bo gramy.
I seen newer cannons than this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Dobra, czyli mamy go do domu odwieźć. O, już się robi ciemno. W dowolnej chwili możesz odwiedzić Emmeta i wziąć spluwę.
What's going on, man?
Okej.
Shit seems pretty fucked up.
Zajebiście.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, man.
Oj, kurde.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
<laughs> Kierowca ze mnie jest zajebisty.
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
<laughs> Dobra. O nie, prawie potrąciłem człowieka przy policji, ojoj. Ale nic na szczęście nie zrobili. Śmieszne jest to, że po potrącenie człowieka już mnie goni policja, ale za to, że łamie przepisy, to już nic z tego nie robię. Ale to jest GTA. Więc na szczęście nic za to coś takiego nam nie grozi.
Thanks, CJ. I see you around.
Dobra.
Later, Smoke.
Na razisko. O, telefon do nas dzwoni. Sweet, jak chuj sweet.
Speak.
I thought you was representing.
A, mówiłem.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
O, proszę bardzo.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some greens.
O, udaj się do sklepu Binco i załóż na siebie kolory Grove Street. Czyli w tej chwili tak naprawdę odblokowaliśmy sobie sklep z ubraniami, czyli będziemy mogli sobie już dzisiaj też przebrać CJ'a.
Thanks, man. Appreciate that.
Także bardzo fajnie, bo będziemy tutaj inaczej sobie wyglądali. Więc tutaj zajedźmy i zobaczmy, jakie wejść do sklepu z ubraniami. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieli do wyboru. Chwilę się pobawimy w przebranie tego CJ'a. Mega to zawsze lubiłem robić w tym GTA.
Hey, hi, welcome.
Dobra, zobaczmy. Wejść na znacznik, żeby przymierzyć swoje nowe stroje. Okej. Dobra, każde ubranie, jakie kupuję, zostaje dostarczone do twojej garderoby.
That's the changing room, sir.
Czyli jak kupię, to jakby już mi nie przepadnie. Dobra. Zajebiście. Co to było? Ej, tu już się spierdziel, to nie byłem ja, nie? Dobra, zobaczmy. Tułów. Co my tu mamy? Potrzebujemy zieloną na pewno. Zielona koszula. No bo musimy się ubrać na zielono. O nie, CJ, nie, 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 nie.
You ever dated an American?
Nie, tak to nie, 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 nie. Czekaj, te, żeby wrócić. CJ, coś innego, nie? Bo to nie wygląda. Zielona koszula, koszula w kratkę. No kurde, z tego co widzę, to tutaj nic ciekawego nie ma. Biały kurde, zielona bluza z kapturem? To może być ciekawe. O! To może być. O, jest logo Rockstara jeszcze. Dobra, to ta może być. To już mi się bardziej podoba. Dobra. Enter, żeby kupić.
Always a pleasure, sir.
Okej. I teraz tak, spodnie teraz, tak? Nogi. Szare spodnie, dresy, dresy z paskami, będzie spodnie, zielone dżinsy, zielone z paskami.
My car moves itself while I go shopping.
O, to może być ciekawe na pewno, myślę. O, takie coś może być chyba. Tylko że tutaj jest trochę jaśniejszy ten zielony, ale może być. Dobra, kupmy.
Thank you, sir.
No i proszę bardzo, jesteśmy już ubrani na zielono, tak jak Sweet chciał. Co tu jeszcze mamy? Buty możemy zmienić, sandały. <laughs> Sandały, skarpety, japonki, buty kowbojowe, wysokie koszykowe, trampki, niskie zielone trampki.
My shrink says it's good to talk to strangers.
Może zobaczmy to. O nie, nie, to aż bez przesady, na zielono to zielono, ale no nie, buty to tutaj już nie pasują, także buty to jakieś innego koloru może bym tutaj wziął. Sandały, japonki, buty, to mogą być koszyczkowe. No, no nie, dobra, jednak nie. Wiecie co? Ja tu nic ciekawego nie widzę w tych butach, dlatego buty zostawimy jakie tam CJ ma. Teraz tak, łańcuchy mamy. O, proszę bardzo, jakieś takie... Nie wiem, zobaczmy to.
Nie, to mi się kompletnie nie podoba. CJ, wracaj się. Kurde, długo taka scenka trwa. Ja bym chciał go szybko przebrać, a tutaj to... A to? A to jest takie też prymitywne. Dobra, to tego łańcuchów też nie bierzemy. Tylko chciałem też zobaczyć, jakie tutaj rzeczy mamy do ubioru. Ale tego też nie bierzemy. Zegarki. Różowy zegarek, żółty zegarek. O! Zajebiście, to nam na pewno będzie dodawało jakby, że tak powiem, seksapilu i będą kobiety do nas na pewno bardziej lecieć, bo będziemy mieli złoty zegarek.
Thank you, sir.
<laughs> Twarz, zabawne okulary, zabawna maska, czerwona niby, o, zielona chusta. O! To jest, tego nam brakowało jeszcze.
I thought about paying for this.
To będzie zajebiste. Proszę bardzo, teraz jesteśmy prawdziwymi gangsterami.
Try on anything you want, sir.
Fryzurka też fresh i w ogóle. Dobra, i co tu jeszcze mamy? Nakrycia głowy. Dobra, tego nie będziemy brali, bo mamy fajną fryzurę. Dobra, no i CJ jest ubrany na zielono, proszę bardzo, zajebisty CJ.
Have a wonderful day, sir.
Możemy stąd wychodzić, do widzenia. I chyba jest tyle misji, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, tak? Tak, misja wykonana, szacunek plus, dobra. No i zajebiście, mamy kolejną misję wykonaną. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy teraz misję BS i S, czyli mamy teraz i u Big Smoke'a misję, i u Sweeta. Także no dobra. W takim razie ja sobie zapiszę grę i będę kończył ten dzisiejszy odcinek, bo że CJ nie właź tu. Ej, przepraszam bardzo, o. Tutaj są moi w ogóle ludzie. A i właśnie, co jeszcze, to widziałem komentarz, że na domu Sweeta jest jakby, tylko muszę zniszczyć tutaj te dziadostwo. O, na domu Sweeta jest broń jakaś tam. Jakieś to Uzi jest chyba, z tego co się nie mylę. Ja spróbuję teraz wskoczyć. O, proszę bardzo. Jest to... A, ja te Uzi mam, dzisiaj zebraliśmy, dobra. No ale mamy przynajmniej więcej amunicji, będziemy mieli się czym strzelać. Dobra, także na dzisiaj to by było wszystko, więc jeżeli odcinek się wam spodobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, trzymajcie się, na razie i cześć.